Otwieram siódmą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Bobowo ósmej kadencji. Witam pana wójta, panią zastępcę, panią skarbnik, sołtysa, wszystkich radnych. Stwierdzam, że obrady są prawomocne, gdyż na 15 radnych 11 jest obecnych. Czytam proponowany porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji. Punkt drugi. Stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt trzeci. Przyjęcie porządku obrad. Punkt czwarty. Rozpatrzenie projektów uchwał lub zajęcie stanowiska. Podpunkt pierwszy. W sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Bobowo na lata 2019-2022. Podpunkt drugi. W sprawie zmian do budżetu gminy na 2019 rok. Punkt piąty. Wolne wnioski i informacje. Punkt szósty. Zakończenie obrad. Kto jest za przyjęciem porządku obrad? 11 za, jednogłośnie. Przystępujemy do punktu czwartego. Rozpatrzenie projektów uchwał lub zajęcie stanowiska. Podpunkt pierwszy. W sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Bobowo na lata 2019-2022. Proszę pani skarbnik przedstawi nam.
W sprawie zmian do budżetu gminy na 2019 rok. W uzasadnieniu do zmian do budżetu. Dochody. W dziale 754, rozdział 754.12 zmniejsza się dochody o kwotę 10 tysięcy złotych, natomiast zwiększa się rozdział 754.95 o kwotę 10 tysięcy złotych w związku ze zmianą klasyfikacji budżetowej z darowizny na zakup samochodu OSP. Ponieważ gmina nie może przyjmować darowizn dla stowarzyszenia, którym jest OSP, dlatego, ponieważ na poprzedniej sesji przyjęliśmy te dochody w wysokości 10 tysięcy złotych po <clears throat> rozdziale OSP, więc teraz musimy to zmienić, przenieść z OSP na pozostałą działalność również w dziale bezpieczeństwo publiczne. Kwota zostaje, tylko zmieni się klasyfikacja budżetowa i po stronie wydatków. Dział 010, rozdział 010.10 zwiększa się plan wydatków o kwotę 2000 zł z przeznaczeniem na wykup sieci wodociągowej w Smoroni. Dział 600, rozdział 616 zwiększa się plan wydatków o kwotę 16 tysięcy Złotych z przeznaczeniem na zakup lutionu do napraw uszkodzeń na drogach gminnych. Dział 700, rozdział 705 zwiększa się plan wydatków o 5000 zł z przeznaczeniem na wykup działki pod przepompownię w Jabłówku. Na poprzedniej sesji zmniejszyliśmy tą kwotę na wykup działki, ale teraz musimy dołożyć, ponieważ ta działka będzie kosztowała więcej, niż było zabezpieczone w budżecie, a oprócz tego będą jeszcze koszty zapisów notarialnych, koszty sądowe i to wszystko wchodzi w wartość działki, dlatego trzeba było zwiększyć o kwotę 5000 zł na wykup. Ogółem wydatki zwiększa się o kwotę 23 tysiące złotych i pokryte zostaną z nadwyżki budżetowej z lat ubiegłych. Zwiększa się deficyt budżetu o kwotę 23 tysiące do kwoty 1 118 534,70 i wydatki majątkowe. W załącznikach inwestycyjnych, tych majątkowych, wprowadza się zadanie pod nazwą Wykup sieci wodociągowej w Smolądlu, nakłady ogółem 2000 zł. To jest pozycja 7 z załącznika. I drugie, zwiększa się nakłady na zadanie pod nazwą Wykup działki pod przepompownię w Jabłówku o kwotę 5000 zł do kwoty 15 tysięcy złotych. To jest pozycja 20 z załącznika inwestycyjnego. Ogółem wydatki majątkowe zwiększa się o kwotę 7 tysięcy złotych. Przychody i rozchody budżetu gminy Bobowo. Zwiększa się przychody z tytułu nadwyżki budżetowej o kwotę 23 tysiące do kwoty 977 812,70. I teraz, ponieważ nastąpiły zmiany w budżecie, zostaną one również uwzględnione w zamiarze WPF-u. I tak, zwiększa się wydatki majątkowe jednoroczne o kwotę 7 tysięcy złotych, zwiększa się deficyt budżetu o kwotę 23 tysiące złotych do kwoty 1 118 534,70. Zwiększa się przychody budżetu z tytułu nadwyżki budżetowej o kwotę 23 tysiące złotych do kwoty 977 812,70. Przychody i dług pozostają bez zmian. Tu miały być rozchody i dług. Zamiast przychodów trzeba by poprawić na rozchody. Rozchody i dług pozostają bez zmian i urealnia się zapisy WPF-u do uchwały budżetowej. Więc ta sesja reguluje tylko klasyfikację darowizn do OSP i zwiększamy o 7 tysięcy wydatki majątkowe. I nasze wskaźniki Po tych zmianach pozostają bez zmian, czyli to w kolumnach numer 9, od 9 do 9,7 są pozytywne, czyli mamy zdolność spłacania tego długu, który został. Także to byłoby wszystko.
To wszystko, tak? Dziękuję. Czy ma ktoś jakieś pytania? Nie widzę. Podpunkt pierwszy w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Bobowo na lata 2019-2022. Czytam tytuł uchwały. Uchwała nr 7 łamane przez 58 łamane przez 2019 Rady Gminy Bobowo z dnia 15.07.2019 rok w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Bobowo na lata 2019-2022. Rozpoczynamy głosowanie. Na 11 radnych 11 jest za. Uchwała przeszła jednogłośnie. Przystępujemy do podpunktu drugiego w sprawie zmian do budżetu gminy na 2019 rok. Czytam tytuł uchwały. Uchwała nr 7 łamane przez 59 łamane przez 2019 Rady Gminy Bobowo z dnia 15 lipca 2019 roku w sprawie zmian w budżecie gminy na 2019 rok. Rozpoczynamy głosowanie. Głosowało 11 radnych, 11 za. Uchwała przeszła jednogłośnie.
Przystępujemy do punktu piątego. Wolne wnioski, informacje. Proszę, panie wójcie.
Chciałem poinformować radnych, że ogólnie pozyskaliśmy 15 tysięcy złotych plus minus na zakup samochodu strażackiego od sponsorów. Ostatnia informacja to od pana starosty zeszła, że starostwo powiatowe jednak przydzieliło nam 5 tysięcy złotych na ten zakup i to będzie już wpłacone na konto strażaków. Wiem, że strażacy coś mają zebrane, nie znam kwoty, to już proszę się dopytywać strażaków. No i to, co dzisiaj Państwo głosowali też 10 tysięcy od sponsorów to zeszło. Natomiast jakieś kwoty drobne, czy większe, czy mniejsze, to już będą wpływać bezpośrednio do strażaków. I tutaj, jeżeli ktoś by chciał wpłacić, to proszę już wpłacać nie na konto gminy, broń Boże, tylko ewentualnie do strażaków, na konto strażaków, jeżeli strażacy jeszcze jakąś akcję tego typu planują. Dziękuję.
Dziękuję.
A my po tej sesji będziemy, to znaczy strażacy po tej sesji będą ogłaszać przetarg, bo to oni są odpowiedzialni za ogłoszenie przetargu w myśl prawa, nie gmina. My tylko tam pomagamy.
Czy ktoś z radnych ma jakiś wniosek jeszcze? Nie widzę.
Chciałbym zapytać taką sprawę, bo w Polsce, szczególnie południowej, jest akcja szacowania strat przez suszę. Czy taką akcję się prowadzi w gminie?
My nie mamy żadnych wniosków. Jeden wniosek wpłynął odnośnie strat związanych z produkcją owoców. To no niestety <laughs> nazwiska nie mogę wymienić, nie mam zamiaru.
Nie, nie nie, to reklama będzie.
Natomiast taki wniosek wpłynął i do tego wniosku tam, z tego co wiem, to komisja się tam zebrała i podjęło, bo tam oczywiście teraz musieliśmy pozyskać już fachowców. Nie można szacować, że pracownicy z urzędu, tylko to muszą nie dość, że być przeszkoleni, to jeszcze eksperci z ODR-u, ekspert i tak dalej, i tak dalej. Może być tak po zapowiedziach tutaj ministerialnych, że przyszłościowo będziemy musieli na to stanowisko powołać pracownika.
Czyli przewiduje się ciągłe susze.
Nie wiem. Dobra. Punkt szósty. Zakończenie obrad.
Znaczy, bo naszego województwa susza nie obeszła. Ja ostatnio jechałem, proszę Państwa, przez Polskę W takim przekroju. I muszę powiedzieć, że są regiony Polski bardzo dotknięte, bo w niektórych miejscach kukurydza to jest na 20 centymetrów od ziemi. Szczególnie tutaj mówię w Małopolsce, w okolicach Poznania i w kierunku Niemiec ta susza jest dosyć znacząca.
Dobra. Coś chcesz? Coś chcesz? Nie, nie. Dobra.
Natomiast u nas jest jeden wniosek, tak? Był jeden.
Zamykam siódmą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Bobowo. Dziękuję wszystkim za przybycie.